Cześć, tutaj Maciej i Julia. Witamy Was z DanceBook i zapraszamy na naukę choreografii For You. Zapraszamy zatem do nauki kroku podstawowego. Krok będzie tańczony na 4 i przypominać będzie nam krok podstawowy baciaty. Będziemy pokazywali tyłem. Zatańczymy najpierw wersję dla partnerów, obydwoje, a potem razem zatańczymy wersję dla pań. Zaczynamy lewa noga, kolanka są zrelaksowane i zaczynamy lewą nogą na raz do boku. Raz, wchodzimy na nogę. Potem wracamy na prawą nogę. Dwa, lewa noga idzie do tyłu. Trzy i akcentujemy na prawą nogę cztery. Pełne uderzenia. I powtarzamy jeszcze raz. Lewa noga do boku. Raz, wracamy na prawą. Dwa, lewa w tył. Trzy i na prawą cztery. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Od razu cała stopa na parkiet. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Z tym, że jak stawiamy stopę na parkiecie, od razu jest jakby cała stopa, ale zaczynamy miękko od podeszwy. Od podeszwy wciskam piętę, podeszwa wciskam piętę i tak samo do tyłu. Podeszwa cała stopa, podeszwa cała stopa. Raz i dwa i trzy i cztery. W efekcie powinniśmy uzyskać ruch wahadłowy bioder, tak? Jeżeli postawimy najpierw podeszwę, potem całą stopę i następnie podeszwę, całą stopę, nasze biodra zaczną wykonywać ruch wahadłowy, tak? Czyli uginam kolano, prostuję i wychodzi nam ruch wahadłowy. Czyli przy okazji jakby nauki kroków, stawiania stopy, dostajemy jeszcze akcję wahadłową biodra. Zrobimy jeszcze raz, złączone nóżki mamy i lewa noga, panowie. I raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo dobrze. Oczywiście na tych biodrach nie skupiamy się aż tak mocno, one wyjdą nam naturalnie, tak? Byłoby bardzo źle, jakbyśmy próbowali tutaj poruszać nimi jakby i specjalnie podkreślać te biodra, szczególnie panowie. Po prostu skupiamy się na stawianiu odpowiednio stóp na parkiecie i ciało będzie nam jakby tutaj pod te kroki się dopasowywać do tego ruchu, tak? Teraz kroki dla pań.
W odwrotnej kolejności panie zaczynają prawą nogą do boku na raz. Tak samo podeszwa, cała stopa, dwa, podeszwa, cała stopa do tyłu. Podeszwa, cała stopa, podeszwa, cała. I liczymy tak samo. Raz, dwa, do tyłu, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Dokładnie. Zasady są te same, kolanka są zrelaksowane i panie mogą troszkę więcej tutaj w bioderkach zakręcić. Bo generalnie oprócz tego ruchu wahadłowego mamy też akcję ósemki, natomiast jest to powiedzmy wyższa szkoła jazdy i będzie nam to ciężko tutaj jakby na jednej lekcji przyswoić taką wiedzę, ale możemy spróbować. Stawiając stopę robimy jakby kolanem zataczamy koło wokół stopy, wracam na drugą nogę, zataczam koło wokół drugiej stopy i do tyłu teoretycznie jest tak samo, z tym, że dużo, dużo ciężej. Cofamy biodro na nogę z przodu i też kolankiem robię kółeczko, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Stopy prowadzimy po parkiecie, nie unosimy ich. Lekko szuramy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak samo panowie, też tutaj można zakręcić bioderkiem kółeczko. Nie jest to łatwe, można próbować, na pewno niektórym przyjdzie to bardziej naturalnie, inni będą musieli nad tym dłużej popracować, ale jest to do zrobienia przy odpowiednim treningu i ilości powtórzeń. Teraz jeżeli chcemy to w parze zatańczyć, tańczymy blisko siebie, malutka rama. Ręka może zostać trzymana w dole albo tutaj bliżej ciała. Ja preferuję trzymać ją nisko tutaj. I zaczynamy. Panie prawą nogą do boku, panowie lewą nogą. Pokażemy może najpierw plecami, ja będę pokazywać. I zaczynamy do boku. Raz, dwa i razem do tyłu. 3, 4 i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, wracamy. 3, 4 i raz, dwa, trzy, cztery. I jak widać, cały czas tutaj staram się te akcje robić. Albo samego wahadła, nie będzie tak efektowna, jeżeli tylko zabujamy bioderkiem, ale dokładając jeszcze tą akcję wokół kolan, wychodzi nam wtedy bardzo przyjemny ruch. Kolana są zrelaksowane.
I ze sobą, bliziutko siebie, tak? Pokażemy jeszcze bokiem w ten sposób, bo jest też kwestia, kiedy tańczymy od siebie. Tutaj wchodzimy jakby na raz do boku, raz, obtańczamy kółeczko, dwa i teraz delikatnie malutki krok musimy zrobić. Jeżeli zrobimy za duży krok, to wtedy się rozchodzimy, tak? I z baciaty, która jest w bliskim kontakcie cały czas ze sobą, wyjdzie nam jakiś tam weselny taniec, szarpaniec, tak? Także żeby nam tutaj wyszedł fajny taniec, musimy tak naprawdę ten krok do tyłu zatańczyć na odległość połowy naszej stopy. Czyli palce, jak widać, nie przekraczają linii pięty, tylko są gdzieś w takiej odległości, tak? Powiedzmy na odległość stopy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Już później nie unoszę zbytnio swoich stóp od parkietu. One są cały czas przyklejone. To jest taniec osadzony mocno w parkiecie. Tak. 4. No i oczywiście mamy też nasze prowadzenie push and pull, kiedy się przyciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Tak, tutaj się odchodzimy od siebie, ale bardzo króciutko trzymamy. Nie prostujemy rąk. Krótki łokieć i mamy do tyłu, krótki łokieć, wracam. Naciskamy na siebie. Tutaj możemy wtedy dobrze kontrolować ruchy partnerki, prowadzić wszystko króciutko i dołożyć na przykład lekkie obracanie jeszcze przy tym. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Kolanka zrelaksowane, można zejść też niżej wtedy. Hop, hop, cyk, cyk, hop, hop, cyk, cyk, hop, hop, cyk i hop, hop, cyk, cyk. I to jest nasz krok podstawowy. Oczywiście zacznijcie, jeżeli będziecie ćwiczyć, zaczynajcie od jakby wdrożenia ciało w prawidłowy nawyk ruchowy. Nie od razu w parze, nie od razu w obrotach. Stańcie sobie nawet naprzeciwko siebie, bez kontaktu i same kroki od początku. Na przykład raz, dwa, same stopy, bez jakichś tam akcji zbytnio, tak, żeby wejść w ten ruch. Potem dołóżcie troszeczkę więcej tańca, bardziej ugięte nogi, taki mięsisty ruch. Robimy akcję w ciele, tak? Robimy kółeczko, kółeczko. Można się delikatnie później spotkać ze sobą, zbliżyć i spróbować w parze. Najpierw w jednym miejscu.
Tak. Pomyśleć o lewej ręce, jak tutaj prowadzimy partnerkę. Tak. I później można zacząć się obracać. I przetańczyć sobie tak, włączyć utwór, do którego za chwilę będziemy trenować i po prostu sobie przetańczyć w ten sposób, nawet cały utwór, tak? Zanim będziemy jakby wszystkie figury i całą choreografię układali. Także poćwiczcie i zapraszamy na następny odcinek, gdzie wytłumaczymy już choreografię krok po kroku.